Dzień dobry. Środa, dwudziestego czwartego marca, minęła godzina czternasta. Agata Jasińska, zapraszam do studia Lotto. Marzec okazał się udanym miesiącem dla grających w zdrapki. Padło dwadzieścia siedem wysokich wygranych. Najwyższa z nich była warta aż półtora miliona złotych. Po taką sumę sięgnął grający w Playbook siedem w Malborku. Gratuluję zwycięzcy. A jutro pojawi się w punktach Lotto nowa zdrapka Jubilotka. To wyjątkowa zdrapka wydana z okazji jubileuszu sześćdziesięciopięciolecia totalizatora sportowego, w której można wygrać czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Zdrapki znajdą Państwo w punktach Lotto i w specjalnych zdrapkomatach. Zachęcam do gry, a teraz zapraszam na popołudniowe losowania. W Multi Multi można wygrać nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Aby mieć szansę na taką sumę, należy wytypować dziesięć liczb, zaznaczyć opcję plus i dziesięciokrotnie zwiększyć stawkę. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści cztery, szesnaście, dziesięć, sześćdziesiąt jeden, trzy, sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt osiem i liczba osiemnaście, ta liczba jest plusem. Jutro wieczorem czekają na Państwa emocje związane z losowaniem Lotto. Szczęśliwa szóstka może być tym razem warta nawet trzy miliony złotych. Warto pamiętać też o Lotto Plus. W dodatkowym losowaniu można wygrać milion złotych. W Lotto i Lotto Plus mogą Państwo grać przez internet na stronie lotto kropka p l. Losowania kaskady tak samo jak losowania Multi Multi odbywają się dwa razy dziennie, a wczoraj grający w Lubiczu Górnym sięgnął po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gratuluję i zaczynamy losowanie kaskady.
W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. jedenaście, osiem, dziewiętnaście, siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, siedemnaście, trzy, cztery, szesnaście, dziewięć, czternaście. Eurojackpot to pasjonująca gra, w której można wygrać niewyobrażalne pieniądze. A w najbliższym piątkowym losowaniu najwyższa wygrana może wynieść aż sto pięć milionów złotych. Aby je wygrać, trzeba trafić pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu. Powodzenia! Odwiedzając punkt Lotto warto kupić zdrapkę albo dwie. Czas upływa nieubłaganie, ostatnio nawet jakby przyspieszył, tak właśnie upłynął czas totalizatorowi sportowemu. Już jutro do punktów sprzedaży Lotto trafi nowa zdrapka Jubilotka, wydana z okazji sześćdziesięciopięciolecia totalizatora sportowego. Ta niezwykła zdrapka w pięknej szacie graficznej ma super wygrane. W tej zdrapce do zdobycia są dwie główne wygrane po czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni, na przykład sześć wygranych po dziesięć tysięcy złotych. Ogólna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwadzieścia trzy miliony osiemset tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. czterdzieści cztery, szesnaście, dziesięć, sześćdziesiąt jeden, trzy, sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt osiem i liczba osiemnaście, ta liczba jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich liczb. jedenaście, osiem, dziewiętnaście, siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, siedemnaście, trzy, cztery, szesnaście, dziewięć, czternaście.
W Superszansie najwyższa wygrana to dwa miliony złotych. Można ją zdobyć, trafiając cały siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach z zakładami Lotto, Mini Lotto, Kaskady czy Multi Multi. Przypominam, że aby wziąć udział w losowaniu, należy ten numer aktywować. A koszt aktywacji to tylko dwa złote. A tym z Państwa, którzy już zagrali w Superszansę, podaję wynik losowania. A oto szczęśliwy numer zero, osiem, siedem, zero, cztery, zero, zero. Wszystkim zwycięzcom serdecznie gratuluję. Na koniec popołudniowego studia Lotto mam dobrą wiadomość dla miłośników Keno. Już dzisiaj od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej promocja Happy Hours w Keno. Promocja oraz regulamin są dostępne online na lotto kropka p l. Zapraszam do gry i życzę wysokich wygranych. A kolejne studio Lotto czeka nas już dziś wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Dodam, że będę miała przyjemność spotkać się z Państwem ponownie. Do zobaczenia!
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to M C Drapak. Drap nas wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.
Jest wiele sposobów na wygraną. W nowej grze Szybkie sześćset co cztery minuty masz szansę na wygranie sześciuset złotych wypłacanych co tydzień przez okrągły rok. Jak grać? To proste. W kolekturze, w sklepie lub w kiosku wypełnij blankiet. Wybierz sześć liczb z trzydziestu dwóch i skreśl je w polu gry lub zdaj się na los i zagraj na chybił trafił. Możesz też zwiększyć stawkę. Jeśli zwiększysz ją dziesięć razy, możesz wygrać nawet sześć tysięcy złotych wypłacane co tydzień przez cały rok. Twoje liczby mogą wziąć udział nawet w pięćdziesięciu kolejnych losowaniach. Dodatkowo przed każdym losowaniem dowiesz się, do którego z pięciu stopni wygranej będzie doliczona premia. Stopień wygranej z premią wskazuje czerwony znacznik na kole. Jeśli wskaże kumulację premii, to jej wartość powiększy pulę premii w następnym losowaniu. Premia będzie rosła aż do momentu, kiedy padnie wygrana w stopniu, do którego premia jest przypisana. Wróćmy teraz do losowania. Jeśli premia została przypisana do stopnia pierwszego, a twoje liczby okażą się szczęśliwe, to do twojej wygranej doliczymy jednorazową premię wypłacaną od razu. Zachowaj kupon i sprawdź swoją wygraną w kolekturze lub na lotto kropka p l. Graj w punktach Lotto.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Nie daj sobie wmówić, że nie możesz ich spełnić. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.
Wyobraź sobie niewyobrażalne. Eurojackpot już w Polsce. Teraz możesz wygrać nawet trzysta siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Graj w punktach Lotto.